dziewiętnastego kwietnia, oddział czterysta piętnasty i beztroska leśniczego i jego załogi. To kawałek siatki leżącej w lesie. Dla człowieka to żadna przeszkoda, dla zwierzyny może być tragedią, bo się zapląta zwierzę w coś takiego i będzie z tym musiało żyć. No, oczywiście jak się nie wypląta, no ale pominąwszy co będzie ze zwierzęciem, tu następna taki kawałek sam siatki w innej trochę konfiguracji splecienia leżący tu po prostu leśniczemu go to za przeproszeniem wali ten temat, co u niego w lesie się znajduje, a jesteśmy dosłownie kilkaset metrów od kancelarii, gdzie to leśniczy urzęduje od bardzo, bardzo długich lat. To jest trudno powiedzieć co. Czy to jest biogrupa, tam wcześniej była taka następna, czy to jest gniazdo jesionowe, a tak, tam to było gniazdo, co to jest gniazdo jesionowe. W tym gnieździe, jak widzimy, rośnie kilka jesionów i to już historia, bo tu się jesiony skończyły, tu zaczęła się, tu zaczęła się już e, uprawa leszczynowo-grabowa. No jeszcze jest tu przy drodze dwa, trzy jesiony, resztę to graby, leszczyny. Tutaj padła do lasu, do gniazda osika, która tam sobie w tym wszystkim leży i która tu nie przeszkadza w gospodarce leśniczemu w żaden sposób, podobnie jak takie właśnie wierzchołki tam, wałki po metr dwadzieścia, długie, ucięte, grube. Wszystko to tutaj sobie może być. Nie wzbudza to trwogi u pana leśniczego.